Au!
To tylko śnieg. Zaraz się rozpłynie. Milka z najlepszego alpejskiego mleka.
Tato, Milka też się szybko rozpływa.
Tylko za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Daj się skusić.
McBacon? Mmm, miękka bułka sezamowa, dwa soczyste hamburgery i chrupiący bekon. Uwaga! Poszukiwany jest niebezpiecznie smaczny. McBacon dla wszystkich! Ale do czasu, więc spieszcie się. Tylko w McDonald's.
Jeżeli twój komputer nie zawsze robi to, czego oczekujesz, nie panikuj. Nowy tygodnik Easy P C wyjaśni ci język komputerów i krok po kroku przeprowadzi cię przez różne programy. Arkusze kalkulacyjne z Easy P C to łatwe. Multimedia i C D ROM z Easy P C to łatwe. Dzięki Easy P C skompletujesz swój własny, obszerny przewodnik komputerowy. Zaprzyjaźnij się ze swoim komputerem. Kupuj Easy P C. Pierwszy numer z ekstra segregatorem już w kioskach.
Koniec dyżuru.
Ale mnie boli głowa.
Potrzebujemy pomocy. Jedziemy na stację. Tego mi trzeba.
Kiedy nie możesz sobie pozwolić na ból głowy, Panadol przyniesie ci ulgę. Panadol skutecznie usuwa bóle głowy, krzyża, bóle menstruacyjne.
Trójka, zgłoś się.
Panadol teraz dostępny w wybranych kioskach, sklepach i na stacjach benzynowych.
W C Fields i ja to film biograficzny o jednym z największych komików amerykańskich. Jego ciągłej rywalizacji z Charlie Chaplinem. W roli głównej Rod Steiger. W C Fields i ja. W piątek o dwudziestej w R T L siedem.
Specjalnie dla Twojej skóry stworzyliśmy nowe mydło Lux. Składniki zawarte w mydle Lux podczas mycia odżywiają skórę, czyniąc ją niezwykle delikatną i piękną.
Mój Lux z witaminą E.
Wybierz nowy Lux dla Twojego rodzaju skóry.
Jeżeli twój komputer nie zawsze robi to, czego oczekujesz, nie panikuj. Nowy tygodnik Easy P C wyjaśni ci język komputerów i krok po kroku przeprowadzi cię przez różne programy. Edytory tekstu. Z Easy P C to łatwe. Poczta elektroniczna i internet. Z Easy P C to łatwe. Dzięki Easy P C skompletujesz swój własny, obszerny przewodnik komputerowy. Zaprzyjaźnij się ze swoim komputerem. Kupuj Easy P C. Pierwszy numer z ekstra segregatorem już w kioskach.
Kobieta, która prowadzi podwójne życie. Kiedy jest Sarą, a kiedy Ruth? Kto odkrył jej tajemnicę i podąża jej śladem? Mroczny sekret. W piątek o dwudziestej drugiej dziesięć w R T L siedem.